Ale ten knur Bielan skakał nawet po ławce, kiedy byłem z nim na spacerze w parku przy jego mieszkaniu i drąc się wrzeszcząc, że zniszczy pana Jarosława Gowina, choćby miał robić codziennie konferencję na jego temat, że wyrzuci go na śmietnik polskiej polityki za to, co zrobił, za rozmowy z opozycją, za to, że się postawił i nie chce pomóc panu Andrzejowi Dudzie wygrać wyborów. Czy pan jako członek sztabu wyborczego, rozumiem też już pan był rzecznikiem prasowym chyba prezydenta Andrzeja Dudy, kandydata na urząd, tak?
Zgadza się. Tak.
Czy ja dobrze zrozumiałem, że pan jednocześnie chciał być w drugiej roli i namawiał Jarosława Kaczyńskiego do przeprowadzenia takiej, a nie innej formy wyborów korespondencyjnych?
To druga rola to, był, to była funkcja przewodniczącego Konwencji Krajowej Porozumienia, czyli byłem jednym z liderów ugrupowania tworzącego Zjednoczoną Prawicę.
Nie, nie, ja mówię o tej drugiej roli, że pan z jednej strony był zaangażowany w wyborczy, chciał pan, żeby pana kandydat wygrał wybory, a z drugiej strony pan chciał mieć wpływ na to, w jakiej formie te wybory się chcia- miały odbyć.
O tym, w jakiej formie miały się odbyć wybory, decydował parlament, a wszyscy posłowie głosujący w tej sprawie mieli jakiegoś swojego kandydata. Pan również.
Ale wie pan, że parlament, pan premier Morawiecki podpisał decyzję bez podstawy prawnej.
O tym się dowiedziałem z mediów, o decyzji pana premiera. Nie brałem udziału w przygotowaniu tej decyzji, nie zasiadałem w rządzie.
Pan Robert Anacki napisał na Twitterze, zacytuję, przepraszam, to nie jest wiceprzewodniczący mojej partii, to był wiceprzewodniczący przez lata pana partii, zresztą chyba przez kilka kolejnych miesięcy jeszcze po tym całym zdarzeniu, był cały czas. Ale ten knur Bielan skakał nawet po ławce, kiedy byłem z nim na spacerze w parku przy jego mieszkaniu i drąc się wrzeszcząc, że zniszczy pana Jarosława Gowina, choćby miał robić codziennie konferencję na jego temat, że wyrzuci go na śmietnik polskiej polityki za to, co zrobił, za rozmowy z opozycją, za to, że się postawił i nie chce pomóc panu Andrzejowi Dudzie wygrać wyborów i tak dalej. Musiałem go uspokajać. Co lepsze, przeprosił mnie za swoje zachowanie wiadomością na WhatsApp. Po tym zdarzeniu, a wracałem wtedy z Warszawy do Gorzowa przez Pniewy i dostałem tą wiadomość tuż przed Pniewami i cytowałem ją koledze, z którym podróżowałem, co nas mocno rozbawiło. Bo refleksja u Bielana zdarzała się niezwykle rzadko. Pan się wypiera, potwierdza te informacje, które pana kolega wiceprzewodniczący z partii napisał publicznie na jednym z komunikatorów?
Powtarzam, że pan Anacki to znany aferzysta, który ma duże kłopoty z prawem. Byłem przeciwny jego przyjmowaniu do partii. Wówczas został wysłany przez Jarosława Gowina na rozmowę ze mną w sprawie wyborów korespondencyjnych. Przedstawiał się przynajmniej jako jego wysłannik, ale ze względu na charakter tych rozmów, propozycje, które mi składał, zerwałem z nim wszystkie, wszelkie kontakty.
A kiedy pan zerwał te kontakty?
No właśnie wówczas, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku.